Wojciech Kaszuba, FLOTA3D Spółka z o.o. Na rynku działamy od 2017 roku. Świadczymy usługi w zakresie fotogrametrii naziemnej i lotniczej, na podstawie której wykonujemy profesjonalne inwentaryzacje architektoniczno-budowlane oraz modele BIM.
Znajdujemy się w Bruśku w województwie śląskim. Tematem dzisiejszej pracy jest wykonanie digitalizacji obiektu zabytkowego, którym jest kościół rzymskokatolicki pod wezwaniem świętego Jana Chrzciciela. Do realizacji tematu wykorzystamy naziemny skaning laserowy oraz niskopułapowe statki powietrzne. W wyniku połączenia dwóch metod powstanie kolorowa chmura punktów, która posłuży nam do wykonania modelu 3D.
Przy realizacji powyższego tematu wykonaliśmy 157 skanów laserowych oraz około 2000 zdjęć wykonanych za pomocą aparatu fotograficznego oraz bezzałogowego statku powietrznego.